Wrzuciłam Wam już kilka rodzajów śledzi, ale te moim zdaniem są najlepsze. Śledzie w sosie musztardowo-miodowo-koperkowym. Standardowo używam śledzi wiejskich w oleju. Oczywiście mogą być też w zalewie octowej. Śledzie na początku osuszamy, następnie kroimy na drobniejsze paski. Na patelnię wlewamy niewielką ilość oleju do smażenia cebuli, a następnie wrzucamy cztery średnie cebule pokrojone w ćwierć talarki. Cebulę delikatnie solimy i szklimy. Gdy cebulę mamy zeszkloną, dodajemy do niej trzy łyżeczki musztardy sarepskiej, pół słoiczka musztardy francuskiej oraz dwie kopiate łyżki musztardy miodowej. Całość podsmażamy, cały czas mieszając tylko do połączenia się musztardy z cebulą, a następnie dodajemy jedną łyżkę miodu. Dokładnie mieszamy i studzimy. Gdy już mamy farsz całkowicie wystudzony, dodajemy pięć niewielkich ogórków konserwowych pokrojonych w ćwierć talarki, pół puszki groszku konserwowego oraz, oraz posiekany pęczek koperku. Całość dokładnie mieszamy do połączenia się składników. Dodajemy jeszcze trzy łyżki majonezu. Dokładnie mieszamy i na samym końcu dodajemy pokrojone śledzie. Wszystko jeszcze raz musimy dokładnie wymieszać. Teraz już pozostało tylko skosztować, dodać oczywiście pieprzu. Jeżeli uznacie, że jest taka potrzeba, to jeszcze troszeczkę soli. I gotowe najlepsze śledzie ever. Jeśli znacie lepszy przepis, to ja oczywiście poproszę, ale koniecznie tego spróbujcie i czekam na Wasze opinie. Smacznego!